Call of Duty Modern Warfare Remastered.
Momentu, gdzie kurwa boss zabija mnie na one hita, mimo tego, że mam wyższy poziom niż on i więcej rezystów na postać. Mocą nadana mi przez Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej, Jezusa Chrystusa i myszki Miki uznaję Dezenadeda Geniusza winnym położenia chuja na sprawę.
RPG. No. <laughs> Mało. Co teraz zrobisz? A! <laughs> Już, już. A! O! O! O, fuck. A, jak mnie boli. Kurwa. A! Granie na komputerze to jest dopiero sport ekstremalny. Ja pierdolę, ale mnie boli. Ach te porty konsolowe. Fuck. Uff. Ghost! Ghost! Ten słynny Ghost z Call of Duty Ghosts. F. <laughs> Self. I'm sure you know all about the mischievous monkeys that have been coming into the village lately.
Koń pijana.
Those things worry me a bit.
Take this animal alive, Alex. Don't shoot him. Get him on the ground.
Fuck! Nie mogliście wcześniej mnie poinformować, zanim żeśmy przeszli przez okno?
Position 2, go! Hit the targets! Flashbang through the door!
Że te?
Position 3, go back!
What?
Go to position 3.
What?
Position 3, go back!
What?
Go to position 3. Position 3, go back!
Jestem.
Flashbang through the door. Position 4, hit the target. Position 5, go! Hit the targets. 6, go! Flashbang through the door.
Kurwa!
Flashbang through the door. Hit the targets.
Jaki...
Final position, go! Sprint to the finish. All right, so that's enough.
Tak, tak, no. Tył wzrot. To za dekle. To nie jest dobre, już ci tłumaczę dlaczego. Ponieważ możesz to w banalny sposób abuzować. Już ci mówię dlaczego. Wyobraź sobie, że idziesz z 14 kolegami. Załóżmy, że sklep ma 5 kas. Idziesz z 14 kolegami i technicznie, jeżeli jesteście wystarczająco cierpliwi, możecie zablokować cały sklep. I siedzieć cały dzień w tym sklepie w 15 i nie iść do kasy. Przez co nikt nie będzie mógł robić zakupów przez was. Hala, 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 ha!
Flashbang through the door. Position 4. Hit the targets. You missed the target. Go back.
Co? Gdzie? What the fuck?
You missed the target. Go back.
Gdzie?
Go back!
Gdzie ominąłem target?
The other target. Position 5, go! Hit the target!
Person in the gut when they are down, when they are consumed with grief? Get away from me. Oh, so help me God. Nope. No more. Time for me to go.
Go, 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 go! Biegnij, biegnij, biegnij! Go, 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 go! Co ty myślisz, że co ja będę za darmo wszystko dla ciebie robił? Znalazła się.
I'll never come back. Ah!
Oddawaj. Mine now. Młody Andrzej Sturk od dziecka marzył o zostaniu profesjonalnym skoczkiem narciarskim. Niestety miasto, w którym się wychowywał, nie posiadało skoczni treningowych. Nie przeszkadzało to jednak Andrzejkowi, który wraz ze znajomymi zbudował z desek, opon i czego tylko można było znaleźć pod ręką własną skocznię. Czas sprawdzić, czy Andrzej nadaje się na skoczka. O, rodzice, patrzcie, jaki jestem nieudany. Whee!
It's now or never. Take the shot. The target's still standing. Keep
<laughs> To jest bullshit. On ma odpycharkę pocisków.
Take the shot. The target's still standing. Keep firing.
What the fuck?
Nie! <laughs> Ja nie mam znajomych! A se pograłem? Jesus! Are you fucking kidding me? Ale bullshit. Jebani chuje z Bungie. Oni naprawdę myślą, że każdy ma dwóch znajomych? Ja mam bardzo dziwne, już to mówiłem chyba z 50 razy, bardzo dziwne techniki żywieniowe tego, co lubię, a czego nie lubię. Generalnie każdy, kto się o tym dowiaduje, staje się chory psychicznie. I się zastanawia i główkuje godzinami, jak on może żyć? Jak? To jest niepojęte. Przecież ty tyle tracisz. A ja odpowiadam tak. I? A czemu mój polski Andrzej jest Norwegiem? Czemu mamy Norwega w polskiej reprezentacji? Może lepiej schowam.
Could have sworn I saw something move.
Nie, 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 nie. Chill, chill, chill.
I don't even like the way you walk. You tower fucks ain't shit.
What the hell? What the fuck?
Stupid idols.
Co tu się oddupca? Nadszedł czas mistrzostw. Andrzej jest gotów jak nigdy dotąd. Cel: ukończyć w pierwszej trójce i zdobyć medal. Pełne skupienie. Bułka z bananem na śniadanie. Papryka konserwowa na wczorajszą kolację. Nic nie powstrzyma Andrzeja przed zdobyciem medalu.
Everyone, get ready. Red light, green light. Red light, green. Red.
Najlepsze jest to, że na Twitterze są wielcy obrońcy tej gry, którzy mówili, że ja też byłem sceptycznie nastawiona do tej gry, ale po 2 latach oni naprawdę ją poprawili. Błagam was, pobierzcie ją szybko. I nie, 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 ja nie jestem żoną Todda Howarda. Uwaga, będę flashować.
O nie.
Na midzie, na midzie.
A, dobra.
To se idź, ale idź pierwszy.
Najpierw muszę ją zlokalizować.
Masz ulta, pamiętaj. Strzelaj tam! Na pałę z
Masz ulta, masz ulta, masz ulta, ultuj, ultuj, co to robisz, ultuj to, ultuj, Co to robi?
Strzelaj, No ultuj to.
No ultuj to.
X-em możesz przez ścianę strzelać tą.
Ale ultuj, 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 ultuj. Ale z ultem go.
Teraz już nie ultuj. Ale teraz już możesz. On będzie czekał przecież, no. On nie wejdzie ci.
X-em.
Kliknij go.
Wow.
Wow.
Get the fuck out of my room, I'm playing Minecraft!
Był na krótkiej. Tu.
No tam był, no.
Za garażami.
Na A, na A, na A.
Pakę ma i na A jest.
Za garażami ustawka.
Zabił!
Raz. Biera wupa.
Op. Biorę op.
Normalnie za garażami będzie ustaweczka. Cię rozjadę.
Eneshi Yukun Geshelebeshe. But you are not helpless. To tak w sumie nie taki zły. A! Co się stało? Diseased walkers will lower your max health if you get near them. A! Czemu oni tu są? Czemu oni tu są? Skąd? Czemu?
No czekaj!
Okej, znalazłem.
V.
V, no.
Come on!
Też miałem.
Rabbit.
W dupie go. Wystrajfuję go. No, dzięki team. Dzięki team, the best, kurde, coach ever. Jest nas pięciu, super. Nie ma tak jak dobry cover.
O.
Wiecie, że macie po prostu lecieć w prosto.
Prosto.
Ja chciałem im to powiedzieć, jak będą już pod koniec twoich.
Okej. Tak.
O, ty ham!
Proszę.
Przepraszam, jest utrudnienia w ruchu.
Kolejka!
Tak,
Po kolei.
Wieliczka trafik.
Bez sensu! Cały czas naciskałem A. Cały czas. Bez przerwy.
No nie, będę miał jeden więcej niż Xeon. Albo dwa.
Albo dwa.
Fresh.
Albo trzy.
Albo trzy.
Nie!
Co?
Co?
Ale chamstwo. Ja jestem na jakimś poziomie z fokami.
Big Dick bonus.
Takie są najlepsze. Cześć,
Armata. Strzelam z armaty. Love Shack bonus. What the hell?
Flaga z tęczą.
Ojojoj.
Okrążną drogą szliśmy fonki.
Ojojoj.
Jak to już?
Ooo, ale snajpa!
Ja nie mogę na jumpada.
<laughs> Ale cię zmiotło.
Ale Achievement jest.
Tak.
Bomb tak. Tak, bomb.
O, tryb z Crash Day'a.
Nie!
Tak.
Nie!
Crazy Steam.
Czekaj, zaraz będę z tobą rozmawiać. Fuck! First person shooter FPS. <laughs> Dude. Dude.
Let's take a break, huh, buddy?
Oh no!
Any lunch?
Help me!
A little confab.
Help me!
I love the mountain air up here at night. You wanna
Help me! Oh boy!
Why, Mickey, why?
Do you hear that? A footstep or a clock?
What?
<gasps> Mickey!
Huh?
Ah!
Yeah.
<laughs> Dobrze idę, ale źle idę. Może się wydostać stąd. Fuck! Nie! <laughs> Od razu, że jest jesieniarą. Jesieniarą jestem ja. <laughs> Patrzę w gwiazdy z założonym szalikiem, którego nienawidzę. Siedzę z książką. Oczywiście jej nie czytam, bo nie umiem. Siedzę z książką i tak sobie myślę, och, ten świat. A co by, a może jest życie tam gdzieś w kosmosie? Och, coś niesamowitego.